W różnych nastrojach schodzili z boiska po weekendowych meczach sparingowych piłkarze MKS-u Tęcza Krosno Odrzańskie. Seniorzy w sobotę podejmowali drużynę Piasta Czerwińsk. Dziewiąta drużyna czwartej ligi musiała uznać wyższość gospodarzy, przegrywając 0-3. W niedzielę z kolei juniorzy młodsi Tęczy rozegrali spotkanie kontrolne z seniorami Spartaka Budachów. Młodzi krośnianie przegrali z trzecim zespołem A-klasy 0-2. Pierwsza bramka samobójcza, druga autorstwa Piotra Pieszczyńskiego. Juniorzy już w niedzielę zainaugurują sezon ligowy na wyjeździe z MKS-em Kluczbork. Seniorzy natomiast za tydzień z Zenitem Ługów.